W dzisiejszym odcinku witamy Was z niezwykłego miejsca, jakim jest Opera Wrocławska. Już w tą sobotę odbędzie się tutaj premiera Joanny d'Arc Giuseppe Verdiego w reżyserii Nataszy Ursuliak. Zobaczcie, jak przebiegają próby do spektaklu.
Jest to opera wystawiana pierwszy raz we Wrocławiu. Miała ogromne powodzenie w wieku XIX, wtedy kiedy pierwszy raz została wykonana w 1845 roku w La Scali w Mediolanie. I wtedy zagrał ją jakby cały świat, bo wszystkie kraje podjęły temat Joanny d'Arc.
Do ról Verdiego wracam zawsze chętnie, ponieważ Verdi pisał świetnie dla barytonów. Nie tylko oczywiście, bo dla tenorów również, ale baryton jakoś jest jego szczególnie ulubionym głosem i wszystkie partie są bardzo wdzięczne, bardzo trudne, a więc dają możliwość zaprezentować swoich możliwości. I jeżeli się te możliwości ma, to są to partie popisowe, a więc no, stwarzające ogromną przyjemność wykonawczą.
Joanna podoba mi się w całości, dlatego że mogę pokazać cały wachlarz. Od delikatności, od jakiejś tam młodości, dziewczęcości, po waleczność, siłę, brawurę.
Podczas konferencji prasowej padło takie stwierdzenie, że to właśnie muzyka prowadzi całą tą sztukę i to ona jest tutaj najważniejsza. Według pana co sprawia, co w tym jest, co jest w tej muzyce, że właśnie ona ma taką siłę?
Słusznie było powiedziane, no, siła to jest, tkwi w muzyce Verdiego i w jego geniuszu po prostu kompozytorskim i to w każdej operze praktycznie, może z wyjątkiem tych początkowych, które były takimi wprawkami raczej, ale we wszystkich dojrzałych operach właśnie ogromna siła tkwi w genialności jego muzyki.
Verdi stworzył Joannę, dziewczynę delikatną, uduchowioną, a jednocześnie taką, w której rodzi się, znaczy ona ma marzenie o sile i ta siła się w niej rodzi w trakcie przedstawienia, w trakcie akcji scenicznej. Także ona na początku będzie bardzo, bardzo młodziutka, bardzo wrażliwa, bardzo taka wierząca, uduchowiona, natomiast potem będzie z niej dziewczyna dzielna, waleczna.
Joanna swoje marzenie, aby być wojownikiem, aby mieć własną szpadę, hełm, bo cały czas o tym śpiewa, spełniła to marzenie, ale oddała za to swoje życie, ponieważ nikt nie wierzył, że ona sama z własnej inicjatywy potrafiłaby to zrobić. Ona sama mówiła o tym, że pomaga jej Bóg, pomagają ją jej anioły. No oczywiście stała się niewygodna dla Kościoła i dla państwa i uważano, że jest to zawarcie paktu z szatanem i w związku z tym spalono ją na stosie.
Amici, m'apprestate, ultimo è questo del re comando. Ai fidi ite ne tosto d'Orleans.
Si cessa mai del sangue che su me ricade.
Podczas wystawy Wszystko o komiksie mieliśmy okazję po raz pierwszy obejrzeć w dużym formacie pracę najwybitniejszych polskich rysowników. Zapraszamy do obejrzenia materiału.
Zakonnice zombie, mroczne dziewczynki czy postapokaliptyczne wizje. To wszystko możemy zobaczyć na wystawie komiksu, która właśnie rozpoczęła się we wrocławskiej galerii BWA. A teraz nieco cięższe brzmienia, czyli Maciek Brzęczkowski i jego Mocna Rzecz.
Koncert kanadyjskiego zespołu zapowiada się bardzo ekscytująco. Parafrazując szwedzki Hammerfall, now we are ready to striker!
I think we'll have a great show. There should be a good crowd. Really like the venue here, and yeah, it should be a lot of fun.
I've never been to Poland before, so I'm hoping for a good show, good crowd, well, good beers.
Drums? Because no one else really plays them, and it's nice to have your own niche and like to sound like thunder. So that's cool.
As a singer, I really look up to Dio, just because he's always been an amazing singer with an incredible voice.
Kill the king!
It's fucking awesome. I don't know, <laughs> it's fast, it's heavy, it's intense, it's a lot of energy, and people go nuts when they hear it.
To najpierw taki mały wstępik i będziemy zaczynać zaraz. No.
Zacznijmy od tego, że Pussy Bastards powstało w 1998 roku. Scooby był praktycznie ze mną od początku, reszta się zmieniała. Wpływ, no jakoś nadaliśmy rytm tym numerom, że one brzmią tak nie inaczej od początku, lekko je naginaliśmy, próbowaliśmy, kombinowaliśmy, szukaliśmy swojego stylu. Wiadomo, obracamy się w kręgu heavy metalowym i ten heavy metal zostanie.
Co dla mnie inspiracja? Przede wszystkim kapela, życie, samo życie, pięć moich dzieci.
W kwietniu teraz wchodzimy do studio, nagrywamy cały album, nie wiem, czy to będzie 10 numerów, jak nam się uda. Prawdopodobnie 10, jeżeli starczy siana i czasu ten. No i dalej promocja płyty, zobaczymy, co z tym będziemy dalej robić.
Tu jest, wiesz, ograniczona ilość ludzi we Wrocławiu, która się zna od wielu lat. Razem imprezuje i razem gra i grają, albo będą grali w różnych składach, kapelach i tak dalej. I to się nie otworzy, to nie jest, wiesz, nie ma na to popytu.
Ta muzyka jest kojarzona z satanizmem, z zjadaniem kotów, z mordercami i w ogóle.
Musiałem się osłuchać jeszcze trochę, bo też nigdy nie słuchałem heavy metalu tak jak koledzy. I musiałem się trochę osłuchać w niektórych kapelach bardziej. I nadal się osłuchuję, bo jeszcze mi trochę brakuje do ich, że tak powiem, wiedzy w tym, co oni mają. Ale chyba jakoś tak bardzo nie odstaję.
Nasz przekaz jest prosty. Wybełty i heavy metal, nie?
Koncert Pussy Busters to dobry początek na nowy rok. Miejmy nadzieję, że w 13. roku ich działalności doczekamy się upragnionego albumu.
To już wszystko w tym wydaniu Miazgi.
Żegnamy Was i życzymy powodzenia na egzaminach.